Siemanko, witam wszystkich w kolejnej recenzji na kanale. Tym razem mam film Netflixa, który premierę miał 15 marca na platformie Netflix. I jak już wcześniej wspomniałem w kilku ostatnich recenzjach, Netflix coraz częściej zalewa nas produkcjami, które są po prostu dobre. I czy Potrójna Granica, czy jak to w oryginale brzmi Triple Frontier, będzie taką jedną dobrą produkcją? Za chwilę się wszystko okaże. Potrójna Granica to film w reżyserii Jeffrey'a Chandora, którego możecie znać z chociażby Rok Przemocy czy Wszystko Stracone, którym był świetnym filmem i wydaje mi się, że był jego najlepszym filmem. Scenariusz do filmu napisali Jeffrey Chandor i Mark Boal. Film opowiada o 5 weteranach wojennych, którzy po wojnie czy po służbie nie mają właściwie co ze sobą zrobić. Jeden sprzedaje mieszkania, drugi jest agentem zawodnika MMA, który jest jego bratem, drugi jest zawodnikiem MMA, jeden dalej służy w wojsku, właściwie dwóch chyba służy w wojsku, z tego co pamiętam, no i jeden daje przemowy takie dla ex-żołnierzy, o tak. No i ci znajomi ex-komandosi zbierają się w kupę, aby obrabować barona narkotykowego gdzieś w Brazylii. Tak mniej więcej wygląda fabuła, a teraz przejdźmy do szczegółów. Najpierw zacznę od rzeczy, które mi się nie podobały, a później przejdziemy do tych, które zafascynowały mnie w tym filmie. Także pierwsza rzecz, o której muszę powiedzieć, to film jest bardzo, bardzo przewidywalny. Wszystkie motywy są bardzo przewidywalne. Grupa ludzi idzie i atakuje bossa narkotykowego. Coś oczywiście idzie nie tak, jeden drugiego zdradza. Tu oczywiście nie mówię, że tak było, tylko mówię, że takie są motywy. Motyw zdrady, motyw chciwości. Wszystko to jest takie pomieszane i wszystko to jest takie łatwe do przewidzenia, co się stanie w filmie. Mimo wszystko film się przyjemnie oglądało, ale o tym za chwilę. Kolejna rzecz to zakończenie. I tu, żeby nie było spoilerów, muszę powiedzieć, że zakończenie było bardzo słabe. Historia rozwinęła się w taki sposób, że mogło być naprawdę wiele różnych zakończeń, wiele różnych scenariuszów. Reżyser poszedł w ten najbardziej przewidywalny, w ten najbardziej taki, nazwijmy to, dobry sposób, a moim zdaniem film by dużo zyskał, gdyby inaczej to zrobiono, gdyby, nie chcę tu zdradzić fabuły, ale gdyby zakończenie po prostu było inne, powiedzmy złe, o tak. No i to są właściwie dwie rzeczy, do których mógłbym się przyczepić. Teraz przejdźmy do plusów, których ten film ma naprawdę sporo. Pierwszym takim, o którym chciałbym wspomnieć, to naprawdę świetna obsada. Między innymi Ben Affleck, Oscar Isaac, Charlie Hunnam, Garrett Hedlund, Pedro Pascal, którego uwielbiam po obejrzeniu czwartego sezonu Narcos. Jest po prostu świetny. Kolejnym bardzo mocnym aspektem filmu są zdjęcia Romana Wasnajowa. I tutaj mam na myśli na przykład scena z helikopterem albo scena w górach, tak żeby nie zdradzić za bardzo szczegółów.
Przepiękne krajobrazy, przepiękne ujęcia, wszystko zostało nakręcone w sposób spójny, wszystko się ze sobą klei, lokacje są niesamowite. W pierwszej połowie filmu mamy takie zamknięte przestrzenie, gdzieś domy, ulice, hangary. W drugiej połowie filmu mamy otwarte przestrzenie, dżunglę, później znowu dżunglę, morze, ocean, plaża. To wszystko było tak pięknie nakręcone, że jeżeli nie lubicie takich filmów, to obejrzyjcie chociaż dla samych zdjęć, bo naprawdę zdjęcia były bardzo, bardzo dobrze wykonane. Kolejnym plusem są sceny akcji, co wiąże się z po prostu dobrymi aktorami. Sceny akcji były wykonane tak na spokojnie. Widać było, że ci bohaterowie filmu mają doświadczenie wojskowe, wszystko zrobią z takim opanowaniem, wszystko metodycznie, krok po kroku, jakby wcielają w życie ze swojego planu. I te sceny akcji były, mimo że spokojne, to były dynamiczne, jak na przykład strzelanina w domu. Tyle. Więcej nie powiem, aby nie zdradzić szczegółów, ale musicie sobie zapamiętać tą scenę ze strzelaniną w domu. Ostatnim mocnym, bardzo mocnym elementem filmu, jak już wspomniałem o strzelaninie w domu, są efekty dźwiękowe. Scena z helikopterem jeszcze raz. Przecież to brzmi niesamowicie. Jak macie system 5.1 czy 7.1 w domu, to musicie go sobie obejrzeć w takim właśnie systemie. Niesamowite efekty dźwiękowe, strzały, ta strzelanina w domu, odgłosy dżungli, odgłosy na plaży, wszystko było przepięknie zrobione. Efekty dźwiękowe to tylko połowa plusu. Drugą połową jest muzyka, która była bardzo, bardzo fajna. Na samym początku i na samym końcu bardzo mi się podobał utwór Metalliki To Whom the Bell Tolls, o ile dobrze pamiętam. Jako że jestem fanem produkcji Netflixa, ponieważ są coraz lepsze i nie mają kosmicznych budżetów rzędu Avengers Endgame, czy Avengers Infinity War, czy Titanica, czy Avatara, to robią coraz lepsze filmy. Dlatego daję temu filmowi takie mocne, naprawdę mocne 7. Jaka jest wasza opinia na temat filmu Potrójna Granica czy Triple Frontier? Dajcie oczywiście znać w komentarzach. A ja tymczasem zapraszam was do kolejnych filmów A ja tymczasem zapraszam was na inne. A ja tymczasem zapraszam was do kolejnych filmów. Trzymajcie się, na razie.